W tym odcinku wracamy do napraw sprzętu audio. Na warsztacie przedstawiciel wagi ciężkiej wśród wzmacniaczy zintegrowanych, czyli Hegel H trzysta sześćdziesiąt. Na początek kilka słów o firmie Hegel. Jest to firma norweska, a jej założycielem jest Bent Holter, który już od końca lat osiemdziesiątych pragnął stworzyć wzmacniacz nie mający w ogóle zniekształceń, zupełnie od nich wolny. Aby to zrealizować, wynalazł on układ o nazwie Sound Engine, który miał korygować zniekształcenia stopni mocy wzmacniaczy. W odróżnieniu od normalnego obwodu ujemnego sprzężenia zwrotnego, patent Holtera miał polegać nie na odejmowaniu, tylko na dodawaniu specjalnie spreparowanego sygnału, który w efekcie całkowicie eliminuje zniekształcenia, czyli koryguje je. Technika ta nazywa się feed forward. Wróćmy do firmy Hegel. Jej nazwa pochodzi od zespołu rockowo-metalowego, zespołu, który się nazywał Hegel Band, w którym grał nasz wynalazca Bent Holter. W zespole rockowym potrzebne są wzmacniacze i Bent zaoferował, że zbuduje je sam. Nazwał je jakby inaczej Hegel Audio i tak zaczęła się historia firmy. Ale jak to często bywa, potrzebne były jeszcze fundusze na rozkręcenie interesu. Aby móc rozwijać działalność firmy już dla produkcji zintegrowanych wzmacniaczy audio pozbawionych zniekształceń, Bent przyjmował zlecenia badawcze między innymi od firmy Tandberg, a w latach dziewięćdziesiątych talent Holtera doceniła telekomunikacyjna firma Telenor, która postanowiła zainwestować w młodą firmę Hegel Audio, oczywiście w zamian za jej udziały. Zaczęto zatem pracę nad ulepszeniem układu Sound Engine, który stał się zastrzeżonym flagowym patentem firmy. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym powstał pierwszy przetwornik cyfrowo-analogowy firmy Hegel, a dwa lata później odtwarzacz C D. W roku dwutysięcznym Holter wykupił większość udziałów od firmy Telenor i przejął kontrolę nad własną firmą. Przez kolejne lata powstawały produkty, ale w roku dwa tysiące ósmym, kiedy to rynek finansowy spotkał duży kryzys i kiedy większość firm starała się minimalizować straty, Hegel rozwinął sieć sprzedaży i zatrudnił w firmie większą liczbę specjalistów. W tamtym okresie powstało kilka flagowych modeli wzmacniaczy zintegrowanych, które charakteryzują się minimalistyczną obsługą i wyglądem. Jednym z nich jest właśnie Hegel H trzysta sześćdziesiąt, który wystąpi w tym odcinku. Model ten pojawił się w sprzedaży w roku dwa tysiące piętnastym, a obecnie jego miejsce zajął model H trzysta dziewięćdziesiąt. Firma Hegel oczywiście istnieje do dziś i ma bogatą ofertę przedwzmacniaczy, wzmacniaczy zintegrowanych, końcówek mocy, również wielokanałowych oraz przedwzmacniaczy gramofonowych. Kiedy przyjrzymy się naszemu wzmacniaczowi, czyli modelowi H trzysta sześćdziesiąt, to rzeczywiście trzeba przyznać, że jego budowa jest mocno minimalistyczna. Na froncie mamy tylko dwie gałki oraz wyświetlacz. Kiedy sięgniemy pod front obudowy tutaj, To możemy tam wyczuć wyłącznik sieciowy uruchamiający wzmacniacz. Jest to wyłącznik mechaniczny, fizycznie odłączający sprzęt od sieci. Natomiast z tyłu wzmacniacza jest już bogato. Mamy duże i solidne zaciski głośnikowe dla przewodów głośnikowych. Mamy dwie pary wyjść analogowych z sekcji przedwzmacniacza. Mogą one służyć na przykład do napędu zewnętrznych końcówek mocy. Jedna para jest regulowana, druga nie. Dalej mamy parę wejść X L R, prawdopodobnie są to wejścia symetryczne. Jest jedno wejście analogowe, zwykłe, liniowe na cinchach, no i drugie podobne, ale bez regulacji. W takim połączeniu z kolei Hegel może pracować jako nieregulowana końcówka mocy. Nie ma tutaj, jak widzicie, wejść gramofonowych, takich fono. Na dole natomiast mamy wejścia cyfrowe. Tutaj to gniazdko różowe to jest wejście I R dla odbiornika podczerwieni. Dalej mamy wyjście cyfrowe S P D I F na R C A. Tu mamy wejście z kolei cyfrowe S P D I F, również na gnieździe cinch. Są aż trzy wejścia optyczne S P D I F i jest też wejście U S B typu B do podłączenia komputera. I obok jest taki mały przełącznik, który służy do zmiany parametrów tego wejścia U S B. No i wreszcie ostatnie gniazdko do podłączenia sieci LAN lub do internetu. Do zasilania wzmacniacza mamy typowe gniazdko I E C dwieście trzydzieści woltów. Jeśli chodzi o środek naszego wzmacniacza, to jeszcze będziemy mieli okazję go odwiedzić, a na razie kilka słów o uszkodzeniach naszego sprzętu. Jak widzicie, wzmacniacza nie mogę włączyć, wzmacniacz nie działa, ponieważ ma uszkodzony, spalony transformator sieciowy, ten duży, bo tutaj są dwa trafa. Historia tego wydarzenia, czyli tego spalenia, została mi przekazana przez właściciela, który opowiedział mi, że w czasie naprawy instalacji elektrycznej w jego domu wzmacniacz nie został wyłączony, był cały czas włączony do prądu i po pewnym czasie w pomieszczeniu, gdzie się znajdował, no zaczął pojawiać się charakterystyczny zapach spalenizny oraz wreszcie zaczął pojawiać się dym, który wydostawał się przez kratki naszego Hegla. Mimo natychmiastowej reakcji w postaci odłączenia wzmacniacza od prądu, no uszkodzenia okazały się dosyć poważne. Po tym incydencie wzmacniacz został oddany do serwisu w Katowicach, o ile się nie mylę, ale niestety serwis nie zdołał sobie poradzić z naprawą. Coś tam próbowano robić, ale bez większego sukcesu. No i po jakimś czasie wzmacniacz trafił do mnie.
Tak to, moi drodzy, wygląda w środku. No, od razu czuć spaleniznę, czuć, że coś tu się paliło oraz również widać, że coś tu się paliło. Tutaj w okolicach tego mostka widać przypaloną płytkę drukowaną. Tutaj również w okolicach transformatora widać, że to uzwojenie, ja już tu podłączałem przewody, jest sztukowane przez kogoś, więc tu były jakieś kombinacje. Nie wygląda to najlepiej. Mówiąc szczerze, <clears throat> czarno widzę to, ale spróbuję mimo to podłączyć dwieście trzydzieści woltów do tego transformatora. Ja go wyciągnę w ogóle, ja go już odkręciłem tutaj, jak widzicie. Wyciągnę go na zewnątrz wzmacniacza, żeby czegoś nie uszkodzić dodatkowo. Tutaj widzimy drugi transformator jest również.
Do zasilania jakichś innych urządzeń, na szczęście. Być może dzięki temu ocalały urządzenia cyfrowe, te wejścia cyfrowe, przetworniki i tak dalej. Natomiast transformator należy wyciągnąć ze wzmacniacza, podłączyć go pod dwieście trzydzieści woltów, no najlepiej przez żarówkę. Tutaj niestety tych przewodów jest więcej, ponieważ tu jest jeszcze układ miękkiego startu, który trzeba ominąć. No i sprawdzić, jakie mamy tutaj napięcia i czy w ogóle mamy jakiekolwiek napięcia, czy nie ma wewnętrznego zwarcia jakiegoś. No ewidentnie transformator nadaje się do wymiany lub do przewinięcia, ale należałoby się dowiedzieć przede wszystkim, jakie to mniej więcej były napięcia. Na wszystkich uzwojeniach ich jest bardzo dużo, bo tych uzwojeń tutaj jest cztery, osiem, no kilkanaście uzwojeń, nie licząc uzwojeń pierwotnych. No jeśli się uda, to będę próbował wysłać ten transformator do jakiejś firmy, aby go odtworzyli. No i oczywiście trzeba będzie się zająć przyczyną tego spalenia transformatora, czyli tymi zwarciami tutaj na, na płytkach drukowanych. Trzeba sprawdzić, gdzie są zwarcia, gdzie, gdzie się utworzyły zwarcia i dlaczego ten transformator się spalił.
Muszę Wam powiedzieć, że miałem pewne opory przed przyjęciem tego wzmacniacza do naprawy. Dlaczego? Po pierwsze, martwił mnie brak jakiejkolwiek dokumentacji. Nie znajdziemy do niego żadnych schematów, instrukcji serwisowej. Dlaczego nie ma dokumentacji? No prawdopodobnie z powodu objętego patentem układu Sound Engine, bo można by go przecież niechcący przeanalizować, mając schemat i nie wiem, na przykład spaść z krzesła. Po drugie, skąd wziąć transformator? Jak widzieliście, poprzedni no, dosyć mocno się spalił, dochodzi od niego mocny zapach spalenizny, a poza tym poprzedni serwis coś tam dolutowywał, co mogło skończyć się kolejnymi uszkodzeniami samego wzmacniacza. Jak zatem podejść do tego tematu? Na pewno nie ulega wątpliwości, że transformator trzeba będzie wymienić lub, jeśli się da, przewinąć. W każdym razie ten nie nadaje się już do użytku. Ale skąd wziąć teraz informacje na jego temat? Takie miałem wątpliwości. No mimo tych trudności podjąłem wyzwanie. Na początek, tak jak mówiłem, wyjąłem trafo ze wzmacniacza, odłączyłem wszystkie uzwojenia i podłączyłem go do sieci poprzez żarówkę dwieście trzydzieści woltów. Żarówka przygasła no prawie do zera, co oznaczało, że uzwojenie pierwotne jeszcze żyło. Wziąłem się za pomiary z tego, co jeszcze zostało i udało mi się zmierzyć napięcia na uzwojeniach wtórnych. Nie na wszystkich, ale jak się okazało, uzwojenia były powtórzone dwukrotnie, osobno dla lewego i prawego kanału. Zatem mimo pewnych uszkodzeń uzwojeń, dzięki temu udało mi się ustalić, jakie napięcia były generowane przez trafo. To już coś, pomyślałem. Pozostało ustalenie, jaki prąd dawały oryginalne uzwojenia. Ale tutaj już moja wiedza okazała się niewystarczająca. Postanowiłem uderzyć do fachowców od transformatorów. A tymi fachowcami okazali się pracownicy z polskiej firmy Badel, która zajmuje się produkcją transformatorów sieciowych oraz ich serwisem. Po krótkiej rozmowie z pracownikami postanowiłem oddać spalony transformator do nich i okazało się, że informacje, które udało mi się ustalić, są zupełnie wystarczające do odtworzenia transformatora. Prądy znamionowe zostały ustalone na podstawie przekroju drutu nawojowego w poszczególnych uzwojeniach, no i na podstawie wielkości przekroju rdzenia transformatora. No jestem pod wrażeniem kompetencji i fachowości pracowników firmy.
Badel oraz bardzo miłej obsługi. Okazało się, że wszystko poszło sprawnie i już po kilkunastu dniach gotowe trafo było u mnie. Wszystkie przewody otrzymały oryginalną kolorystykę, taką jak miało stare trafo, i końcówki do przyłączania wewnątrz wzmacniacza, tak jak w oryginale. Z tego co się dowiedziałem, firma Badel mogłaby nawet odtworzyć bardziej zniszczony transformator niż mój. Podobno jest to jak najbardziej możliwe. W firmie Badel można zamówić także w zasadzie dowolny transformator sieciowy, nie tylko toroidalny, o mocy nawet do czterdziestu kilowoltoamperów. Zatem jeśli potrzebujecie jakiegoś nietypowego trafa lub potrzebujecie odtworzyć jakieś uszkodzone, spalone, uderzajcie śmiało do nich, są naprawdę dobrzy. Poza tym mają przystępne ceny, wiem o czym mówię, bo już nieraz zamawiałem różnego rodzaju transformatory sieciowe w innych firmach. Namiary na firmę Badel, linki i potrzebne rzeczy do kontaktu podam pod odcinkiem. Ale wróćmy do naszego Hegla. Kilka słów o parametrach naszego Hegla H trzysta sześćdziesiąt. Znalazłem instrukcję użytkownika, a w niej parametry naszego wzmacniacza. Jego moc wyjściowa to dwa razy dwieście pięćdziesiąt watów na obciążeniu ośmioohmowym i aż dwa razy czterysta dwadzieścia na czterech ohmach. Wzmacniacz może pracować z minimalnym obciążeniem nawet dwóch ohmów. Pasmo przenoszenia rozciąga się od pięciu herców aż do stu osiemdziesięciu kiloherców. Damping factor wynosi cztery tysiące. Tak to nie pomyłka, cztery tysiące. Odstęp od szumu wynosi ponad sto decybeli, tak podaje producent, a poziom zniekształceń nieliniowych producent podaje na poziomie jednej setnej procenta, czyli jak się okazuje, słynny system Sound Engine nie eliminuje ich całkowicie, a nawet można powiedzieć, że jedna setna procenta to dosyć sporo jak na wzmacniacz tej klasy cenowej. Wymiary wzmacniacza to czterysta trzydzieści na trzysta osiemdziesiąt na sto pięćdziesiąt milimetrów, a jego waga to niecałe dwadzieścia jeden kilogramów. Postanowiłem, że z ciekawości zrobię pomiary jednak parametrów wzmacniacza. Głównie sprawdzimy sobie właśnie poziom zniekształceń nieliniowych.
Transformator zamontowany, podłączony, no i nadeszła chwila prawdy. Tutaj mamy podłączony wzmacniacz oczywiście przez żarówkę. Tym razem musiałem zastosować, jak widzicie, inną żarówkę niż ta, którą zwykle używam. Nie będziemy używać tu żarówki siedemdziesiąt pięć watów, bo ona byłaby za słaba. Wzmacniacz nie dostawałby pełnego napięcia sieci. Użyłem tutaj żarówki dwustuwatowej, halogenowej i spróbujemy sobie włączyć. Tam mam drugą kamerę, która patrzy tutaj na wyświetlacz. No i włączamy, uwaga. Żarówka rozbłysła, ale co ciekawe przygasła. I zobaczcie, mamy coś na wyświetlaczu, przekaźniki tam coś pstrykają, coś działa. Regulacja głośności działa, przełączanie wejść działa. Tak mówiąc szczerze, jestem trochę rozczarowany wyglądem tego wyświetlacza. No, wygląda on dosyć tak odpustowo, no ale mniejsza o to. Spróbujmy sobie teraz podłączyć nasz wzmacniacz do głośników, do jakiegoś źródła i zobaczymy, czy działa.
No niestety, moi drodzy, po uruchomieniu wzmacniacza już bez żarówki, co prawda wzmacniacz nadal działa, to znaczy wyświetlacz się świeci, możemy wybierać źródła, działa regulacja głośności, ale niestety nie mamy niczego w głośnikach, zarówno na wejściach analogowych, jak i na wejściach cyfrowych. Po jakimś czasie domyśliłem się, że nie chwytają nam przekaźniki głośnikowe, czyli nie są one wysterowane, czyli wszystko działa oprócz tego, że nie działają przekaźniki głośnikowe. Nie dołączają one po prostu głośników do końcówek mocy. Pierwszą rzeczą, jaką sprawdziłem oczywiście, to czy na wyjściach końcówek mocy jeszcze przed przekaźnikami nie występuje na przykład jakieś napięcie stałe, które byłoby objawem uszkodzenia którejś z końcówek mocy, ale okazało się, że zarówno w jednym, jak i w drugim kanale nie ma czegoś takiego, nie ma napięcia stałego, są jakieś tam pojedyncze miliwolty, ale tak ma być. Zatem następnym moim krokiem było ominięcie na chwilę przekaźników po prostu normalnym drutem i usłyszałem normalny dźwięk w głośnikach. Zatem uszkodzenie tkwi na tej płytce. To z tej płytki, jak widzicie, idą te zielone przewody, które wysterowują przekaźniki, jeden i drugi. I tutaj mamy układy zabezpieczeń, między innymi tu widzicie te żółte przewody, to są, to są przewody od bezpiecznika termicznego transformatora. Tutaj mamy cały układ kontroli zabezpieczeń wzmacniacza, również te układy sterują przekaźnikami. No i postanowiłem wyjąć tą płytkę i sprawdzić, czy nie ma tu jakichś uszkodzeń, czy któryś tranzystor nie jest uszkodzony lub na przykład rezystor. No i zobaczymy, czy coś to pomoże.
Wyjąłem tą płytkę sterującą przekaźnikami i okazało się, że tutaj te przekaźniki głośnikowe są sterowane poprzez napięcie czterdzieści osiem woltów, czyli te przekaźniki, cewki tych przekaźników są połączone szeregowo, zatem albo chwytają oba, albo żaden, z tego co widzę. No i zobaczcie, co odkryłem. Tutaj miałem podejrzenia, że, że jest źle podłączony ten termistor wewnętrzny w transformatorze. A tu zobaczcie, co, co odkryłem. Tutaj jest, nie wiem, czy to widać, zupełnie urwany lut. I ten lut właśnie idzie, z tego co widzę, do czujnika temperatury, czyli do tych żółtych przewodów, do wyłącznika temperaturowego, więc dolutujemy to i zobaczymy. Być może to było przyczyną, że nie załączały nam się głośniki.
Po włożeniu naprawionej płytki zabezpieczeń nagrałem fragment wideo z uruchomieniem wzmacniacza, gdzie na szczęście wszystko zadziałało, przekaźniki głośnikowe załapały i wzmacniacz przekazuje już dźwięk do głośników. Niestety plik z tym materiałem gdzieś zaginął, dlatego informuję o tym tutaj. Tak jak się spodziewałem, to właśnie uszkodzone połączenie lutowane było przyczyną, że przekaźniki nie chciały działać.
A tak wygląda nasz Hegel w środku. Widać, że mimo minimalistycznego wyglądu z zewnątrz, no w środku już nie jest tak minimalistycznie. Mamy wielki transformator, ten już jest wymieniony, to jest już ten nowy transformator. Tu mamy mniejsze trafo do zasilania układów przedwzmacniacza i prawdopodobnie przetworników. Tutaj na tej płytce są przekaźniki oraz gniazda wejściowe dla sygnałów analogowych. Przy zaciskach głośnikowych umieszczono przekaźniki do włączania głośników, które są sterowane z kolei tą tutaj płytką na dole, która prawdopodobnie służy po pierwsze jako soft start, czyli łagodne włączenie tego dużego transformatora, a po drugie jako opóźnienie i zabezpieczenie przyłączania głośników. Po dwóch stronach mamy jakieś płytki, prawdopodobnie są to części końcówek mocy lub przedwzmacniacze analogowe, na to mi to wygląda, no trudno powiedzieć, bo nie mamy schematu. Po bokach mamy oczywiście przykręcone do radiatorów płytki końcówek mocy, to są to końcówki takie zwykłe, analogowe, pracujące w klasie A B. W każdym kanale pracuje aż pięć par tranzystorów dużej mocy. Tutaj mamy z kolei dwie takie trójkątne płytki drukowane, na których znajdują się zasilacze. Mamy tu również takie duże kondensatory. W każdym kanale mamy czterdzieści tysięcy mikrofaradów, czyli dosyć sporo. Są też mniejsze kondensatory filtrujące oraz nasze nieszczęsne mostki, które właśnie były przyczyną całego bałaganu. No i tutaj jeszcze do przedniej ścianki jest przyklejona płytka drukowana, na której znajdują się te dwa enkodery do sterowania funkcjami wzmacniacza oraz oczywiście wyświetlacz. No i tam w głębi jeszcze nas, przy samym końcu, przy gniazdach cyfrowych mamy prawdopodobnie przetworniki cyfrowo-analogowe oraz kartę sieciową. Również na tej płytce możemy znaleźć stabilizatory napięcia. No to czas na obiecane pomiary. Bardzo jestem ciekawy, jak wyjdzie pomiar zniekształceń T H D naszego wzmacniacza. Tym razem jednak, zanim zaczniemy pomiary wzmacniacza, zobaczmy sobie, jak wyglądają parametry naszej karty dźwiękowej, której użyjemy do pomiarów, żeby nie było wątpliwości. Jest to znana Wam pewnie karta Focusrite Scarlett dwa i dwa. No i tutaj widzimy wyniki pomiarów naszej karty, czystej karty. Oczywiście po analogu spięte jest wejście z wyjściem. I tu widzimy charakterystykę przenoszenia. No jest ona idealna, to jest praktycznie pozioma linia, także tutaj naprawdę nie ma czego szukać. Poziom szumu ważony dla obu kanałów wynosi około minus sto dwa decybele, czyli to jest dosyć dobry wynik, dobra jakby pozycja wyjściowa do pomiaru wzmacniacza. Podobnie jest z dynamiką, ona jest nawet powyżej stu decybeli. Jeśli chodzi o poziom zniekształceń nieliniowych, to wynoszą one siedem dziesięciotysięcznych, siedemdziesiąt pięć stutysięcznych procenta i sześćdziesiąt stutysięcznych w prawym kanale. Także to również jest dobry, dobra pozycja wyjściowa do mierzenia zniekształceń naszego wzmacniacza. Zniekształcenia intermodulacyjne naszej karty są nieco wyższe, ale wynoszą cztery tysięczne procenta około w obu kanałach. No i pozostałe parametry, jak widzicie, też są dobre, także takie parametry są zupełnie wystarczające do pomiarów większości wzmacniaczy.
No i właśnie tutaj mamy wyniki pomiarów naszego Hegla. Pomiary zostały wykonane na wejściu analogowym, czyli wchodzę analogiem, wychodzę z wyjść głośnikowych, także nie ma tutaj po drodze żadnych przetworników. No i to jest charakterystyka przenoszenia i widzimy, że ona bardzo przypomina charakterystykę karty dźwiękowej, czyli jest praktycznie idealna, tutaj nie ma się do czego przyczepić. Natomiast poziom szumu nie jest już taki, jak podaje producent. Tam było podane około stu decybeli, a tutaj widzicie, jest minus siedemdziesiąt trzy i trzy dziesiąte decybela. I zauważcie, że nie jest to poziom zakłóceń od przydźwięku sieciowego, tylko tutaj mamy taką jakąś dziwną bułę, która się ciągnie od około dwustu herców do prawie do jednego kiloherca. Podobnie jest z dynamiką i podobnie jest również z poziomem zniekształceń nieliniowych, które nie są nieskończenie małe, tylko wynoszą około jedną setną procenta w obu kanałach. I tutaj również możemy zauważyć, że te zniekształcenia się kumulują tutaj po lewej stronie sygnału podstawowego, właśnie w paśmie od około dwustu herców do około kilkuset, tam prawie, że w każdym razie są one po lewej stronie sygnału podstawowego, co ciekawe. Natomiast po prawej stronie widzimy, że te zniekształcenia są tak jakoś gęściej rozłożone. Podobnie jest z poziomem zniekształceń intermodulacyjnych, też mamy tutaj taką bułę. No jak widzimy, ten wzmacniacz ma poziom zniekształceń typowy dla wzmacniaczy pracujących w klasie A B. No i muszę przyznać, że jak na wzmacniacz z tak wysokiej klasy, te zniekształcenia powinny być moim zdaniem przynajmniej o jeden rząd wielkości niższe, czyli powinno to być jeszcze jedno zero, powinno być jedno, około jedna tysięczna procenta, a nie jedna setna. Zatem wydaje mi się, że norweskie opowieści o wzmacniaczu bez zniekształceń można włożyć już między bajki. Oczywiście, żeby nie było nieporozumień, takie parametry nie wykluczają dobrego brzmienia wzmacniacza, bo już mieliśmy wielokrotnie okazję się o tym przekonać. Na pewno jesteście ciekawi, jaka była przyczyna spalenia się transformatora sieciowego. Jak się okazało, przyczyną były przebite mostki prostownicze w gałęzi zasilania sekcji przedwzmacniaczy. Nie te duże mostki, które zasilają końcówki mocy, tylko te małe, jednoamperowe. Najpierw uszkodził się mostek w jednej gałęzi zasilania, który spowodował zwarcie i to widać tutaj nawet na płytce drukowanej, takie są wypalenia. Spowodował on po prostu zwarcie i grzanie się uzwojeń transformatora. Niestety nie spowodowało to przepalenia się bezpiecznika sieciowego, ponieważ prąd tych uzwojeń jest znacznie mniejszy niż w głównym zasilaniu, dlatego trafo gotowało się powoli na wolnym ogniu. Po jakimś czasie uszkodził się drugi mostek z drugiej strony, co zwiększyło intensywność grillowania i pojawił się już smród i dym, co na szczęście zaalarmowało właściciela. Natomiast co spowodowało uszkodzenie tych mostków, trudno powiedzieć. Podejrzewam, że w czasie prac przy instalacji elektrycznej mogły nastąpić jakieś przepięcia, które chwilowo powodowały wzrost napięcia, no nie wiem, w gałęziach zasilania i
Przeciążenie mostków. Po tym incydencie wymieniłem wszystkie cztery małe mostki prostownicze w obu kanałach na nieco solidniejsze i wlutowałem je na długich wyprowadzeniach, bo to jedyna możliwość odprowadzania ciepła od nich. A wracając jeszcze do transformatorów we wzmacniaczach Hegla. Słyszałem, że bywają z nimi problemy, na przykład dość często użytkownicy modeli H trzysta sześćdziesiąt i trzysta dziewięćdziesiąt narzekają na buczenie i drgania, czasem silne, dobiegające z okolic dużych transformatorów sieciowych. No cóż, być może fabryczne transformatory nie są wykonane tak, jak być powinny. No to czas na ocenę brzmienia wzmacniacza Hegel H trzysta sześćdziesiąt. Jest to wzmacniacz z kategorii luksusowych, dlatego oczekuję, że jego brzmienie należy oceniać na innym, wyższym poziomie niż zwykle. Na pewno trudno się będzie do czegoś przyczepić. Zarówno środek, jak i góra pasma są odtwarzane bardzo dobrze. Szczególnie podoba mi się góra, zupełnie pozbawiona naleciałości, gładka, bez szorstkości czy metaliczności. Tutaj naprawdę jest bardzo dobrze. Środek też jest fajny, ale czuje się jego specyfikę w tej części pasma, dzięki czemu nagrania brzmią plastycznie i dźwięk nie jest przyklejony do głośników, scena stereo jest szeroka. Natomiast przyczepiłbym się trochę do dołu pasma, do niskich tonów. Ponieważ ma to być wzmacniacz wysokiej klasy, to tutaj również oczekiwałbym niskich tonów z najwyższej półki, a moim zdaniem można tutaj znaleźć pewne niedociągnięcia. Bas jest zbyt szczupły, jeśli można tak powiedzieć. Jest naprawdę dobrze kontrolowany i moim zdaniem nawet trochę za dobrze. Pamiętajmy, że damping factor tego wzmacniacza wynosi cztery tysiące, co jest po prostu szalonym wynikiem jak na wzmacniacz domowy. Basy niechętnie schodzą bardzo nisko, nawet na nagraniach organowych po prostu czegoś mi tutaj brakuje. Jestem prawie pewien, że nawet kontrabas jako instrument nie ma tak wysokiego damping factora jak Hegel. Oczywiście żartuję, ale wiecie, o co mi chodzi. Dlatego przy odsłuchu Hegla mam wrażenie, że całe pasmo częstotliwości jest nieco uprzywilejowane dla częstotliwości średnich i dużych, którym, powtarzam, naprawdę trudno coś zarzucić. Na tym wzmacniaczu bardzo dobrze słucha się spokojnych nagrań, brzmi on wtedy słodko, ale kiedy uruchomimy jakieś ostrzejsze nagranie, no to już nie ma tego rajcu, który być powinien. Natomiast moc tego pieca jest naprawdę nielimitowana. W czasie odsłuchu, kiedy czujecie na twarzy już powiew powietrza z otworów bass reflex, wzmacniacz dopiero się rozkręca. Zwłaszcza czujemy to na kolumnach czteroomowych. Prędzej osiągniemy coś w okolicach stu piętnastu decybeli niż usłyszymy jakiekolwiek harczenie, no chyba że spalimy już sobie głośniki. Na pewno jesteście ciekawi, czy można go porównać na przykład z cyfrowym Technicsem R tysiąc. Moim zdaniem Hegel to zdecydowanie klasa niżej i wydaje mi się, że przegrywa on również nawet z modelem Technicsa G siedemset, choć nie miałem na razie okazji słuchać ich razem, jednego po drugim. Poza tym Hegel to wzmacniacz klasyczny, analogowy, pracujący w klasie A B, wyposażony w przetworniki cyfrowo-analogowe. Mimo tych drobnych wad, Hegel H trzysta sześćdziesiąt to naprawdę dobrze brzmiący wzmacniacz, nawet w swojej klasie cenowej, choć osobiście spodziewałem się po nim czegoś jeszcze lepszego.
Pora na podsumowanie. Wzmacniacz Hegel H trzysta sześćdziesiąt jest już znany i ceniony przez miłośników dobrego dźwięku, no nie od dzisiaj. Można przeczytać o nim dużo pochlebnych recenzji, no i rzeczywiście trudno nie przyznać im racji. Jednak moim zdaniem jest kilka rzeczy, do których można by się przyczepić. O brzmieniu już mówiłem, kolejną rzeczą jest wyświetlacz. No mówiąc krótko, firma Hegel mogłaby się bardziej postarać. No niebieskie takie wielkie znaki no nie robią dobrego wrażenia. Rozumiem, że taki design miał być wizytówką produktów, no ale mówiąc szczerze, mnie się nie podoba i chyba nie tylko mnie. Kolejną rzeczą jest brak gniazda słuchawkowego. Rozumiem, że być może nie chciano popsuć tutaj minimalistycznego wyglądu, ale gniazdo takie można było na przykład dać gdzieś z tyłu. Wyposażenie wejścia jest dosyć bogate, jak widzieliście, ale moim zdaniem można było dać więcej wejść analogowych typu A U X, czy typu analog, tak jak oni to oznaczają, zamiast dawać aż trzy wejścia optyczne. Jeśli chodzi o konstrukcję wewnętrzną, to tutaj trudno coś powiedzieć, no bo nie wiemy o niej zbyt dużo. Natomiast jakość części elektronicznych i mechanicznych jest bardzo dobra, a dostęp do poszczególnych modułów jest łatwy. Sama konstrukcja jest solidna, nie oszczędzano tutaj na materiałach. Poza tym, jak na wzmacniacz z roku dwa tysiące piętnastego, no przydałoby się jakieś dedykowane zdalne sterowanie. Z tego co wiem, można dokupić piloty zdalnego sterowania do modeli z bieżącej produkcji, ale czy do Hegla H trzysta sześćdziesiąt nie wiem, być może. Cena tego wzmacniacza jako nowego wynosiła około dwadzieścia dwa tysiące złotych. Dzisiaj można go kupić jako używanego i ceny są różne, od tysiąc dziewięćset euro do ponad dwa i pół tysiąca funtów, czyli można go kupić za trochę mniej niż połowę tego, kiedy był nowy. Powstaje pytanie, czy warto. Moim zdaniem to nadal dużo, jeśli chodzi o cenę, ale wiem, że jest wielu miłośników marki i dla nich może to być atrakcyjna oferta. Jeśli zapytalibyście mnie, no to wolałbym zostać przy moim Technicsie G siedemset, bo jest to znacznie nowocześniejszy i lepiej wyposażony sprzęt. Poza tym jest tańszy i moim zdaniem nadal lepiej brzmiący. Dziękuję bardzo Januszowi za udostępnienie wzmacniacza do odcinka i jeszcze raz dziękuję firmie Badel za znakomicie wykonaną usługę naprawy transformatora. A w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam za jego obejrzenie. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.